Cześć kochani, witajcie na kanale Agnes Beauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj do Was przychodzę z premierą nowej zdrapki, jaka jest krzyżówka X L. Zanim przejdziemy do drapania naszej zdrapki, zobaczymy, czy wygraliśmy, czy też przegraliśmy. Poprosimy o intro! No dobrze kochani, także mamy dzisiaj yy, premierę nowej zdrapki, jest to krzyżówka X L za piątkę. Mamy wkład dwadzieścia złotych, kupiłam cztery sztuki, a raczej poprosiłam chłopaka, żeby mi kupił. Mamy cztery zdrapeczki, tak jak widzieliście, mam takie numerki jak jedyneczkę, czyli mam pierwszą z paczki, pięćdziesiątkę i ostatnią z paczki oraz numerki takie jakby moje szczęśliwe pięć i osiem. Jeżeli chodzi o krzyżówkę, to zasady się nie pozmieniały, jedyne co się zmieniło to bonus nie jest tutaj na górze, tylko na dole, czego jak tutaj sobie widzicie, sobie nadrapywałam, żebyśmy tutaj nie siedzieli godzinę, to troszeczkę jest minus, bo się czasem zapomina o tym bonusie, że on jest, także może być tutaj problem. Eee, krzyżówkę jest oczywiście to za pięć złotych. Tak wygląda stopnie wygranych, jest ich dziewięć. Można wygrać od pięciu złotych do osiemdziesięciu pięciu tysięcy. No dobra, no to co? W takim razie zaczynamy od oczywiście numerka pierwszego, czyli tak jak leciało. Zobaczymy, czy pierwsza z zdrapka z paczki będzie nam tutaj przynosiła jakieś szczęście. Mam tutaj tylko jedno słowo ułożone kar, więcej nie mam, także zobaczymy. Pozostawiałam po pięć literek, żebyśmy tutaj nie siedzieli godziny. No i szukamy literki U. Ciekawa jestem, czy nam coś tutaj wpadnie, czy też, słuchajcie, będzie pustaczki i nic nam nie wpadnie. Trochę niestety nam będzie szlało słońce, jak widzicie, się zrobiło ciemno, zaraz jest znowu jasno. Tragedia ta pogoda, no ale co ja mogę, jak nic nie mogę, no. Dobra, lecimy. Kolejne literki to jest P i I. <laughs> E, I szukamy, oczywiście bonusie nie mamy. Mamy tutaj drugie słowo, znaczy, przepraszam, pierwsze słowo por na tej krzyżówce. Tutaj mi się nic nie ułożyło. P i E. P, przepraszam, P I I. Szukamy. P I. P I. Mhm, mhm, mhm. Dobrze. I kolejna. I oczywiście pamiętajcie, aby mój kanał subskrybować i dawać łapki w górę, jak wam się filmik spodobał, bo mnie to mega motywuje. Jak są fajne wyświetlenia, tam klikacie mi łapki w górę, także to jest super. P, I, ok, chyba wszystko. Lecimy z kolejnymi literkami T i H. I to chyba są już ostatnie literki. Tak mi się przynajmniej wydaje. T i H. D.
Mhm. Teraz bo tu tam nie, nie pogubiłam niczego, bo chyba będzie pustaczek. T i H. Ok. I teraz tak. Tutaj nam została literka K, D, B, S, M i D. No to chyba jest, słuchajcie, pustak. O, przepraszam, jaki pustak? Mamy bonusa. No mówiłam właśnie o tym, że się, słuchajcie, zapomina. Ale mamy tutaj słowo bonu, w bonusie, regaty. Mamy ułożone słówko. Super! I tam chyba już dalej nic nie ma, nie? Nie, dobra. No to co, patrzymy, co jest pod tym słowem, bo tutaj już nam się nic nie ułożyło, a ułożyło nam się bonus i mamy pięć złotych, czyli mamy, słuchajcie, zwrot. No i fajnie, pierwsza zdrapka z paczki, zobaczcie, wygrana od razu. A, A, czyli nic się nie zmieniło. Kontrolne takie same. No i mamy pierwsza zdrapka, pierwsza wygrana. Oby tak dalej, słuchajcie, oby tak dalej. Yy, także co, może teraz zrobimy sobie tę ostatnią z paczki, a te numerki pięć i osiem moje to sobie zostawimy. E, także teraz mamy numerek pięćdziesiąty, czyli jakby ostatnia z paczki. Zobaczymy, czy też będzie wygrana. E, M. Tutaj mam dosłownie ułożone jedno słowo. Nie, tutaj w ogóle mi się słowo nie ułożyło. Na żadnej z krzyżówek. M, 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 M. Dobra. Także zobaczymy, czy w ogóle to tutaj nam się wygra. M. Ok, chyba tyle. Lecimy dalej. E i N. E i N. Tutaj jeszcze M było w bonusie. No właśnie, widzicie, to, to o tym bonusie się zapomina, bo on jest na takim, na samym dole. I niestety to troszeczkę jest minus. Wtedy było lepiej, bo było na górze, a teraz niestety już jest na dole i już się zapomina E i N. Mhm. Jeszcze patrzę, czy nie ma nic, ale nie ma. Teraz tutaj mamy E, N. No ja powiem Wam, że lubię te zdrapki. Te za piątkę krzyżówki też lubię. Ogólnie lubię krzyżówki. Jak chcecie, to mogę Wam kiedyś zrobić taki odcinek z moimi ulubionymi zdrapkami. E, czyli te, które lubię najbardziej drapać. Tu jeszcze było M. <laughs> Gubię. E, N. I tu mamy pierwsze słowo Jan na tej krzyżówce.
Eee, dobra. I ostatnie dwie literki to literka T i D, czyli tutaj w bonusie nie mamy. T i patrzymy, czy nam te literki coś dadzą. T i D, to jeszcze N było. T i D. Tu mamy pierwsze słowo Udo, drugie słowo Ada. Mhm. I tu jeszcze mamy T, ale już nie mamy tutaj więcej słów. E, jeszcze tak patrzę, K, S, G, R nie było, H nie było, dobra. No i tutaj na tej krzyżówce patrzymy, szukamy T i D. T i D. To jeszcze mamy D. T, D. No dobra. Tyle, słuchajcie, nie ma nic. Nie ma nic, moim zdaniem. A jak nam kontrolne mówią, mamy O. Oj, to na górze będą. O, G, U. No niestety, zdrapka ostatnia z paczuszki jest przegrana. Także jedyneczka mamy wygraną. Mamy na razie jeden jeden, czyli jedna przegrana, jedna wygrana. I teraz weźmiemy sobie zdrapkę z numerem piątym. Tutaj mi się ułożyło chociaż słowo jedno? Nie. I to też była taka lipa z tymi słow, tymi literkami, także zobaczymy. I drapiemy literka Z. Literkę Z, czy mamy? Fajnie by było, jakby nam się chociaż zwróciło. Albo coś tam chociaż wpadło. No już wpadło nam pięć złotych, ale fajnie by było, jakby coś tam jeszcze nam powpadało. Zetkę, zetkę szukamy. No bo jednak jak są takie premiery, że nie ma nic, a u mnie były, no to tak jest dziwnie. Dobra, mamy tutaj słowo pierwsze dzik. I od razu nam się utworzyło drugie kicz. Widzisz, widzicie? Z. Ok. I teraz szukamy kolejnego słowa, to jest V i R. Mamy w bonusie R. Mhm. No te V to na pewno nam się gdzieś przyda na sto procent. Patrzymy, czy ta R-ka nam coś da. R-ka. Niby takie fajne literki nam się potrafiały. A jednak V się, jednak słuchajcie, V było. Jednak fajnie takie literki nam się potrafiały, a nic tutaj nam nie wpada na razie. V i R. Tutaj druga R-ka.
No i zobaczymy. Okej, dobra. Na razie tyle. I ostatnie dwie literki to O i M. O i M. Mamy tutaj pierwsze słowo na krzyżówce numer jeden, B M. O, tu jeszcze R było. O, M, O. Tyry, tyry, tyry. Tu jeszcze O. No i co? I co? I co? I co? I nic? I tylko jedno słowo nam zostaje? No co wygadata. Dobra, to druga krzyżówka w takim razie. To mamy większe szanse, mamy dwa słowa. Także zobaczymy. Może nam tu coś wpadnie. No i jest Emir. Zobaczcie, mamy, jeszcze, mamy kolejną wygraną. Fajnie. Chociaż, chociaż nam coś powpadało. O i M. No i chyba tyle. Została A, A, T, L było. Ok, czyli mamy kolejną, słuchajcie, wygraną, bo mamy tutaj zdrapkę z numerem piątym, mamy kolejną piąteczkę. Tu nam ref-, re-, referencję, Jezu. <laughs> Kontrolne mówią trzy razy A, pięć złotych, więc słuchajcie, jest na razie dwa jeden. Zobaczymy, jak zdrapka z numerem ósmym, czy tutaj się popisze i nam da fajną wygraną, na przykład dyszkę, czy też piąteczkę i też jak będzie piątka, to też nie będziemy stratni. Tutaj nam się otworzyło jedno słowo, waga, a na drugiej krzyżówce nie mamy nic, także zobaczymy. No i szansa na bonus oczywiście jak najbardziej jest. I szukamy literki I. W bonusie nie mamy. I szukamy tej I. Gdzie tam mamy I? Mamy drugie słowo Iga. Widzicie, mówiłam, że te moje literki takie, znaczy te moje e, piątki to są, piątki to są mojego chłopaka i on zawsze kupuje piątkę, to on zawsze coś tam wygra, a ósemki są moje. Już dawno wiesz, zauważyłam taką właśnie, mm, już y, któryś raz kupowałam właśnie zdrapkę z ósemką i była wygrana. Także słuchajcie, chyba zrobię też test mm, zdrapek z numerem ósmym. Yy, wydaje mi się, że taki będzie fajny, fajny pomysł na odcinek, także no, czekajcie, czekajcie na takie fajne miksy. Literka T i E. Yy, mamy w bonusie. No już na bonusa to nie patrzmy, bo już chyba nam, przepraszam, F było w bonusie. <laughs> Czyli bonus jeszcze może być. Dobra, to może, może być bonus. T i E. Yy, Coś jak pogubię, to nie krzyczcie, ja tam zaraz znajdę. T i E. Okej, tyle. Tutaj szukamy. Na drugiej. T i E. Okej, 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 okej. No, dosyć dużo się drapie. Fajnie, fajnie. T i E. Okej. No i dwie ostatnie literki mogą być L i R. Ale mamy C i O. C i O. No i co? I da nam coś wygrana? No daj, dawaj krzyżówko. Dawaj krzyżówko. Jeszcze jedno słówko. Jeszcze jedno C i O. A K nie było, nie. C i O. Hmm. Dobra, patrzymy tutaj. Hmm. Tu mamy pierwsze słowo, dopiero smog. Tu mamy drugie słowo uczucie. Kurde, no i co? I nie będzie chyba, co? No też tak mi się wydaje, że chyba nie ma, ale jeszcze słuchajcie, zerknę tak na szybkości, czy czegoś nie pogubiłam. R nie było, N nie było. O, tutaj zgubiłam, ale to nam nic nie daje. L, D, J. No niestety, kochani, niestety. Mm. Eski nie było. A była S K. Jest! Dobra, mała przerwa techniczna była, bo mi telefon zadzwonił. <laughs> I mam, słuchajcie, tutaj drugie, trzecie słowo. Na tej krzyżówce jest, słuchajcie, S K. A ja wcześniej tego nie widziałam. Teraz dopiero patrzę, tak mówię, kurde, ale jest, zobaczcie. Eustachy, smog i uczucie. I mamy wygraną. I numerek ósmy jest wygrany. No to super. Pokażcie. O, czekajcie, czekajcie. Bo mam O O O, a O O O to nie jest pięć złotych, tylko to jest coś więcej. Dobra, poczekajcie. Ja tutaj szybko posprawdzam i zaraz do Was wrócę. Dajcie sekundkę mi. Dobra, słuchajcie, znalazłam. Tu jest na tej awizo jako trzecie słowo. Zobaczcie, mamy tak igę, wagę i awizo. To mamy tu pięć złotych. I na tej krzyżówce mamy też pięć złotych, bo mamy Eustachy, smok i uczucie. Więc mamy dyszkę, więc co wychodzi na to?
Zaraz przejdźmy na razie do podsumowania i zobaczymy, co to wyszło z naszego drapingu. Także kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszy draping, to jest bardzo dobry wynik, ponieważ miałam cztery zdrapki i tylko, słuchajcie, jedna była przegrana, a wszystkie trzy były wygrane. Także super. I wygrała oczywiście ósemka, piątka i jedyneczka. A także to są fajne, fajne numerki i co wygraliśmy? Tutaj na zdrapce z numerem piątym wygraliśmy pięć złotych, na zdrapce z numerem pierwszym pięć złotych w bonusie i na zdrapce z krzyżówce X X L z numerem ósmym wydali, wygraliśmy dziesięć złotych, więc z, w, wkład był dwadzieścia złotych, a zwrocik mamy dwadzieścia złotych, także jesteśmy na zerze. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to zadawajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my się widzimy już w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnych premierach i w kolejnych filmach. Bye!